Przyjdzie czy nie przyjdzie. Jesteśmy tutaj na działkach. Dawno mnie tu nie było. Jestem sobie z psem. Jeszcze może przejdziemy dalej. Na razie nikogo nie ma, więc nic nie mówię. Tak wyglądają po eksperymentach yy, pszenica. Miotły od cholery. Gdzie niegdzie się stokłosa trafia. Yy, przytulia, maki i wszystko to tylko możliwe. O, ostrożeń. Widzicie, przytulia. Mokro jest, no bo ten nie było pryskane na jesieni. I takie są tego skutki. Widzicie? Najbardziej za przytuliowanych miejscach. No ona tam jest. Nie ma co. Nie ma co gadać. Nie jest fajnie. Pokażę wam jeszcze, jaki ten rok jest. U nas słabo było do zwalczenia. Tu u wujka tak samo. Owies głuchy, przytulia, maki, no wszystko co jest miotła, wszystko co jest możliwe. Trawy jakieś, życice, wszystko co tylko możliwe, to u nas teraz jest.
Ogólnie grodzimy wszystkie działki, ponieważ jeżeli się nie ogrodzi, dziki wchodzą i no i, i ryją, rozwalają wszystko. O, tutaj widzicie przytulia, no tutaj przy, przy kraju, więc możliwe, że tutaj było słabo dopryskane, ale tam widzicie ostrożeń, miotła, to jest nowa odmiana Jutta chyba u mnie i zobaczymy, jak będzie plonować. Wygląda zdecydowanie najlepiej. Zobaczcie sobie, tak wygląda. Na razie nie widać w ogóle chorób. A wszystkie pszenice były pryskane tak samo. Yy, tu jest yy, Juta albo Yukon. Kurczę, nie jestem pewny do stu procent. Tutaj wujek ma jakąś odmianę, nie mam pojęcia jaką. No ale tak widać, zachwaszczenie jest straszliwe. No i co? Tutaj no yy, po liściach flagowych jeszcze widać, że, no, że na się dobrze. Przynajmniej ta, ta nowa odmiana. Wiadomo, po rzepaku, no to jest po rzepaku. Wychodzi mniej chorób tego. W tym roku. Tylko znowu u nas troszeczkę jest bardziej zachwaszczone pole po rzepaku. I no i tak to wychodzi, no że, że ciężej jest zwalczyć chwasty, no ale to, co w tym roku się podziało, to, to jest katastrofa. Widzicie, tutaj jest nie do, niedosiane, ale wejdziemy tutaj. Tu jest, widzicie, weźmiemy sobie. O kurczę, nie wyrwę. Tak wygląda pszenica. <clears throat> Tu akurat jest, zobaczcie sobie, moja stara odmiana Desamo. No taki jakiś skrzywiony mi się wziął. No liść praktycznie jest, praktycznie jest bez żadnych uszkodzeń. Powinna ona po rzepaku ładnie, ładnie sypać, bo to jest no, najbardziej chyba najlepsza jest odmiana u nas. Zdecydowanie. Gdyby nie tylko te, ta miotła, to wychodzi co jakiś czas, którą nie zwalczyłem, ponieważ na jesieni nie dało się opryskać i, no i wyszło jak wyszło.
Wiosna jednak. Tutaj było Atlantisem pryskane, na innych było Axialem, Roxadę, takie jakieś kombinacje alpejskie. Tutaj było małą, słabą dawką trochę pryskane, bo tylko zostało dwa litry na dwa i pół hektara. No i mogło przez to też, ale widzicie, tu przy bokach przytulia wyrosła pięknie, bo u nas mokro jest dość mocno. Widzicie, miejsca się trafiają ostrożeń. No ogólnie reszta jest w miarę czysta, ale, ale jest jak jest. Ogólnie tyle. Chciałem wam pokazać, powita-, przywitać się po dłuższym momencie. No i, i do zobaczenia. Myślę, że w następnym odcinku, który już normalnie nagram, nie na żywo, tylko, tylko no jak, jak będzie, to będzie. Zobaczymy, może w tym tygodniu jeszcze, bo dzisiaj jest wiadomo niedziela, to, to nie ma co przesadzać. To na razie, cześć.